Filmy na kanale w każdy wtorek, czwartek oraz sobotę o godzinie piętnastej. Czekam na ciebie. Dobra, Igorcia, jak będę potrzebował, będę... Będę dawał znać. Bo chłopak mi napisał, że zielona pompa taktyczna, ja tak idę, patrzę, nie ma. Przechodzę dalej, a tam niebieska. Bu...
Jedna, druga.
Co? Bu, bu, buzak? Co żeś ty zrobił?
Jezu, właśnie. Nie wiem. Znalazłem takie.
Eee, Andrzej, klipuj to. Klipuj. Czekaj, bo muszę, muszę nagroć. Nie niszcz.
No dawaj.
Nie, nie psuj, bo nagrom.
Nie niż. To może trzecią znajdę.
Ty, może tam stado lam jest. Czekaj, burzak. Ty patrzcie, pa jak burzak znalazł. Pa, tam jest jeden.
Ale oko.
Je, jeden lam. A tu jest drugi lam. A czy ten, pimpek, czy jak to się mówi na lamy? Pimpek.
Pimpuś.
Pi pimpuś, pimpuś.
Już zniszczymy Pimpusia?
Możemy już zniszczyć, no.
A, trzy, cztery. To ty sobie weź tamtego, ja sobie weźmę.
A, morderca zabił go. O ty, tam typy posypane. O, tam bu...
Ej, dobra.
Od boku dostał ciosa chłop. Typo jest, typo tam jest.
Tutaj, no widzę ich. Ale ma to. Pa, pa.
Kurde, barzak. No naprawdę nie dostał ciosa chłop? Zostawcie mnie. Haha, szotuję to. Szotuję to. Bez kitu, jaki kozak w ogóle. No kurczę. Jak się chłopy strzelają w giereczce, pa, pa, pa. Pa za darmo, co mu ciosa. O ty, co ty myślisz, że ja się nie zbuduję? Pa, podjeżdżają mnie we dwójkę. O wy chłopy. No serio? A no, jak zwykle, nie? I teraz mi sto procent mi położy, ja ginę, nie? To jest wiadome.
Pas jest zrobione, ty. Wariactwo. Ja się boję, że trapów tu jeszcze więcej ta typiara ma. Dobra, nie ma tak. Co se myślisz? Krucji. Nie bić będą wszyscy. Nie wolno mi tak robić. O ty! Ej, jakie lagi na serwerku. Zara kapę zbiera. Typiara. Za darmo. Jak mnie miota jak szatan w tej gierce. No miota mnie. O ty. Co se myślisz, że mnie będziesz zabijać? Kartoflarzu jeden? No pa, i na plecy mi biegnie, obiegówę mi robi typiara. Rafi, siemanko. Papa, co robi typiara? Eluwina, co sobie myślisz? Leży bażak.
Że jeden, jest, jed, dwóch biegnie chyba.
Ło, ale dostał. Hm, nie widzę ich.
Może chodź, chodź powoli do strefy, bo... A tu są!
A ty, oni, ty. Leży Adix. Ha, dobranoc. Aha, na plecach mam jeszcze chłopa, ta? Pa marszet. O ty skurczybyku. No nie. Nara, Bubson. Nice.
Pomóc?
Ta.
Tak, idę.
Brawo. O! Strzelają.
Uważaj.
Brawo.
Najsik.
Idzie.
Elo. O, sztucer. He? Fajnie.
Go.
Ja nie mówię na serwerze roleplay, tylko na zwykłym G T A Online, a nie. Wy tam już podjudzacie coś.
A na online to jest zupełnie inna rzecz.
Na przykład mnie kolega na online oskamował na trzy miliony. Siema, Foxses.
Foxes, radzę ci uciekać, bo to...
Foxses, mam ci się dać zabić?
Ale on uciekł już, spokojnie.
Uciekł ode mnie?
Tak. Ja go
Dobra,
Jak wszyscy się na mnie
kolapsuję.
dzięki za info.
fokusują, dobra, jakie chłopy. Nie gram z wami.
Ja nigdy się na ciebie nie
A co stało?
W, w ogóle, no.
fokusowałem.
Ale, ale ja się fokusuję, to ja się przyznaję. No Foxses, chodź tu.
To jest życie bycie youtuberem, Liptonek powiedział. To jest życie youtubera. Fortnite'owe życie youtubera.
No cześć! Ale proszę mnie zostawić.
Ha, beczunia!
Nie, nie, nie!
<laughs> A chciał, żebym dołączył do jego teamu i już nienawidzę.
Nie, no nie!
Eee, eee, kebaba!
<laughs> No Foxses!
Ja lubię, wiesz, to jest mój talent, nie?
Foxses taki aimbot załączony w ogóle!
Kurde, Foxes.
Eee, kebaba!